tvpolska.pl Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco. Szczęść Boże i ratuj się kto może, kiedy rząd Zjednoczonej Europy prawicy przy wtórze totalnej opozycji implementuje normy eurokohozowe, stanowiące w istocie ingerencję w swobodę zawierania umów między pracodawcami a pracobiorcami. Pytanie, jako że ta implementacja to jeden z kamieni milowych. Chciałbym zapytać o następne. Gdzie tam w przyszłości najbliższej czai się ten kamień, który nakaże nam wszystkim poddać się opodatkowaniu umów cywilnoprawnych, umów o dzieło, umów zleceń? Macie to, zdaje się, w planie na pierwszy kwartał? Bieżącego 2023 roku. Chcielibyśmy wiedzieć, chcielibyśmy się do tego przygotować. Oczywiście. Oczywiście żałosna jest ta cała polityka, która nawet nie owija w bawełnę tego, że robicie to, co Wam Bruksela w teczce przyśle. I problem tylko w tym, że to się kładzie ciężarem nieznośnego fiskalizmu na życiu Dziękuję przedsiębiorczości, bardzo. pracy Polaków. Wara Wam. Od tego, co ludzie pracowici i zapobiegliwi wspólnym przemysłowej. Dziękuję bardzo pan Chcą i poseł Beata Maciejewski. Dziękuję bardzo panie marszał! TVpolska.pl zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.